Siemanko, z tej strony Driftingowy Nerd, a ze mną pierwszy raz, z czego bardzo się cieszę, na kanale Eryk Goczał. Bardzo mi miło Cię gościć.
Dzięki, cześć.
No i powiedz proszę, co u Ciebie słychać? Wygrany Dakar, tytuł driftingowego mistrza Polski, co jest następne na liście?
Myślę, że piękny sezon i to, co jest następne na liście, myślę, że właśnie pokazuje miejsce, w którym jesteśmy. Właśnie została ogłoszona lokalizacja ostatniej rundy Drift Masters i myślę, że to naprawdę będzie rzecz, którą będziemy się skupiać w tym roku i o to będziemy walczyć.
Okej, powiedz proszę, czym w Drift Masters pojedziesz i w ogóle, czy Ty planujesz jechać cały sezon, czy tylko wybrane rundy? W zeszłym roku byłeś w Łodzi, też na stadionie, a więc trochę tego przedstadionowego smaku już miałeś okazję poczuć u siebie w całym ciele. <laughs>
Tak, ja myślę, że w tym roku idziemy pełną mocą, jedziemy wszystkie rundy. Ja jeszcze BMW z serią 1, będziemy jechać tym samym samochodem co w zeszłym roku, jednak z innym, można powiedzieć, no to też jest z innym sercem, tak to nazwijmy.
Z sercem. <laughs>
Ale
Ale zdradzisz coś V8, czy nadal, czy
ja jednak, moje serce jest jeszcze w V8, będziemy jechać V8, ale bardzo dużo się zmieni, bardzo dużo poprawiliśmy i myślę, że pokażę to też w tym sezonie. Na pewno ostatnia runda też uważam, że w sezonie, która była bodajże, no ostatnia runda Drift Masters w zeszłym roku na pewno była dla mnie pięknym wejściem tutaj, ale mam nadzieję, że w tym roku pojeżdżę trochę więcej.
w Łodzi? Mhm. Na co liczysz najbardziej? Na to, żeby pojeździć z Piotrkiem Więckiem, z Dawidem Karkosikiem, czy może na to, żeby gdzieś tam zmierzyć się na przykład z Naokim Nakamurą, który w naszym środowisku jest tutaj no wręcz legendarny i każdy czeka na jego przyjazd, no i każdy chciałby gdzieś tam też się z nim zmierzyć.
Szczerze, ja bym naprawdę chciał po prostu już wejść do auta i mam nadzieję, że skleić naprawdę legendarne i piękne pary w tym sezonie. Jak najwięcej kilometrów, jak najwięcej obtartych zderzaków o ściany i przejechanych pięknych tras.
Mhm. No jesteś profesjonalnym zawodnikiem motorsportowym i musimy to mówić, więc powiedz ty jako taki pełną gębą profesjonalista, jak do sezonu driftingowego się przygotowujesz? Treningi, mówiłeś na konferencji o treningach fizycznych, takich jeżeli chodzi o ciało, a jak to chodzi, jeżeli chodzi o technikę jazdy?
Dokładnie tak. Myślę, że w drifcie naprawdę ważne jest to przygotowanie fizyczne też. Nie aż tak jak w rajdach długodystansowych, ale też lubię to wykorzystywać. Na pewno w drifcie jest najważniejsze jazda, jazda, jazda. Teraz było śniegu, trochę mogliśmy się poślizgać.
Jeździsz gruzem?
<laughs> Trochę tak, jeszcze BMW.
Co masz? <laughs> Haha, tak jak każdy, pięknie.
<laughs> Ale faktycznie teraz będziemy zaczynać te piękne przygotowania już profesjonalne, już samochodem, który ma być, który dopiero się buduje, ale na pewno dobrze na tym wyjdziemy.
Nadal jedynka?
Tak, nadal jedynka.
Super, no to w takim razie nie mogę się osobiście doczekać, aby zobaczyć Cię w pełnym sezonie. Życzę Ci naprawdę mocno powodzenia i trzymam za to kciuki, aby po prostu kolejne polskie nazwisko było jak najwyżej po tych 6 rundach w stawce kierowców, którzy ukończyli cały sezon Drift Masters.
Dziękuję, cieszę się, dzięki.